Aronia arbutifolia, czyli aronia czerwona albo czerwonoowocowa, ciekawy, owocujący krzew nietypowy. Pochodzi ze Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Owoce są jadalne. Oczywiście y, są troszeczkę cierpkie, troszeczkę zbliżone do naszej może jarzębiny, ale bardzo dekoracyjne, jak tutaj widać. Bardzo pięknie wyglądają i krzew ten tutaj w okresie stycznia i lutego, kiedy już jest okres bezlistny, no nadal te owoce się tutaj znajdują. Także wartości dekoracyjne są bardzo tutaj wyeksponowane, jak i również możliwość zastosowania tych roślin, tych owoców w kuchni. Także bardzo polecam właśnie tutaj tą aronię, którą w naszych szkółkach produkujemy w postaci szczepionej na jarzębinie, bo wtedy to drzewko raczej jest bardziej skarlone i wtedy wydaje więcej owoców, czyli jest zwiększona ilość owocowania. Mamy oczywiście teraz październik, więc i liście przebarwiają się pięknie na, na, na czerwono. Także bardzo serdecznie polecam tą roślinę i myślę, że w każdym ogrodzie Państwa pięknie by rosła. Dziękuję bardzo, Piotr Konieczko.